Witam Państwa na drugiej lekcji Domowej Akademii Rodzica, tym razem dla dzieci w wieku drugiego do trzeciego miesiąca życia. Pokażę Państwu, co jest najważniejsze w rozwoju w tym wieku i jakie testy możecie sami zrobić, żeby sprawdzić, czy rozwój dziecka przebiega prawidłowo. Dwa proste testy w wykonaniu domowym, natomiast one nie zastąpią konsultacji u specjalisty. Także jeżeli coś Państwa niepokoi, to zgłoście się do terapeuty N D T Bobath Baby, który pokaże Wam i inne testy i na tej podstawie zdiagnozuje, czy rozwój dziecka jest prawidłowy. Przede wszystkim na tym etapie zmieniamy sposób podnoszenia i odkładania dziecka. Chcemy, aby dziecko zaczęło kontrolować powoli głowę. Nosimy przodem do świata, pamiętamy o podniesieniu bioder, czyli tak, żeby były zaokrąglone plecki i odkładamy bokiem. Starajmy się już nie podtrzymywać głowy. Odkładamy najpierw miednicę, przekładamy rękę na bark i dopiero odkładamy dziecko na plecy. To samo dotyczy podnoszenia. Jeżeli macie Państwo wątpliwości, czy podnosić, czy podtrzymywać, yy, głowę przy podnoszeniu, skontaktujcie się z terapeutą N D T Bobath Baby, który na pewno po-, odpowie na wszystkie pytania, czy tak można już, e, robić. Podnosimy dziecko bez podtrzymywania głowy. Nawijamy sobie na rękę, wsuwamy rękę pod bark, druga ręka tylko asekuracyjnie przytulamy do siebie, puszczamy po dłoni i obracamy przodem do świata. Odkładamy bokiem. Miednica, ręka na bark i odkładamy na plecy. Dwa testy, które możecie Państwo, mm, wykonać w domu. Pierwszy, trakcja, czyli sprawdzamy, czy dziecko kontroluje głowę. Leciutko podnosimy do góry. Patrzymy, czy dziecko lekko odrywa głowę od podłoża. W wieku dwóch miesięcy chcielibyśmy, aby taki delikatny zryw już się, e, pojawił. Jeżeli głowa zostaje mocno z tyłu, skontaktujcie się Państwo, e, z terapeutą. Drugi test, jaki możemy wykonać, w leżeniu na brzuszku przekładamy ręce wzdłuż ciała. Chcielibyśmy, aby dziecko przyłożyło ręce do przodu. Mówimy, że to jest test uwalniania, e, rąk. Zwróćcie Państwo uwagę, czy któraś ręka nie zostaje zawsze w tyle i czy dziecko nie układa się asymetrycznie. My chcemy, aby coraz bardziej dziecko dążyło do symetrii. W leżeniu na plecach, aby wyrównać balans, czyli żeby dziecko było symetryczne i na trzeci miesiąc prezentowało nam symetrię, to możecie Państwo aktywizować, e, boki ciała dziecka. Musisz